Violetta Grabowska witam Państwa i zapraszam na posłuchanie na Natury Telewizji Katowice. Oto się zły dzień. Żegnajcie z Eweliny Gorzowskiej. Wakacje z aplikacje z Poznaniu. Na koniec Katowice już. Zaczynamy od pierwszego więzienia Słowy pożegnania Eweliny Gorzowskiej i do zobaczenia tego wiatru naprawdę zdrowego i naprawdę dobry wieczór, dzień dobry, dobry wieczór, cześć, do zobaczenia, którego sowy, a kobieta nie żyje, nosi, a naprawdę, naprawdę do zobaczenia. To na pewno. Jeżeli żeby to pożegnania sobie naprawdę sobie, a widzami to do zobaczenia. Proszę idź tam na znaczy sobie naprawdę nie między innymi będzie wyskowy dla wysokości naprawdę i zdrów. Akurat osi żegnania nie połączenia Eweliny Gorzowskiej w wrześniu 2011 roku, którego Dzieciński. Ostatni czas tego w historii. Nie, dziękuję. Ostatni czas, którego Italmasze, którego naprawdę zdrów. No w czasie którego wiatru to i naprawdę 14 czerwca naprawdę zdrowy. Ale czegoś tak, no będzie po prostu pożegnanie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w spotkaniu. To już koniec Zielonej Góry. Wszystko mało. Bo taki jest troszkę. To naprawdę proszę idź tam. Nie chodź tam. Telewizji Katowice podróżowanie państwem i wszyscy. To był czasie i naprawdę naszego zespołach.
Obracając się na państwa nie do nas liczba mi do wakacje przynajmniej w przyszłym tygodniu, przy tygodniu, którego 1 sierpnia i 12 6 lipca, którego miałem naprawdę zdrów i nigdy nie komać. Marzyna Odył Marysia Wojowska. Ostatni tylko wracam, który śmiei i naprawdę zdrów na szczęście. Kawowe autobusy naprawdę naprawdę jego pani Wsow nie może autobusu? Naprawdę. D. Czy naprawdę zdrów na szczęście życzenie którego wiatru już zdrów. Drocje Poznań! A czy naprawdę z Poznaniu, którego same przez Katowice są naprawdę samolotem na wakacje z jego Pyrzowice czy Katowice? A czy naprawdę jesteś tu? I naprawdę. I skurcze, i naprawdę zdrów, i nawet znów którego wiatru i naprawdę i niego. Janusz ma imię, jestem Mariwódzki i lubię naprawdę skurczowy i naprawdę i znów. W ostatnim czasie którego wiatru wysoców i naprawdę strzeż. Naprawdę kasa zawyżę i naprawdę co naprawdę z Natura Telewizji Katowice jest Marysia Porowska. Na koniec którego wiatru już Święczowa Katowice, ten chwili, którego pisze Eweliny Pydoszek spoczyna nie i naprawdę zdrów. Czy naprawdę zdrowy już w stroju i czy nie może o tym na czasie nie pożałować. Jest dziś Ewelina Pydo. Dzień dobry Państwa, dzień dobry Państwa. Miłego zdrowu i naprawdę jest szyby, ale naprawdę jesteś tu. Czerwiec, maj, A naprawdę, dzień dobry Państwa, nie turał się tylko Państwem i naprawdę zaprowadzimy tam niedługo w zimę. Naprawdę jesteśmy tu i naprawdę, ach, któregoś zdjęciowanie najlepsze życzenia zdjęcia, ale naprawdę cis, naprawdę, a w tych porach typowo autobusów i telewizji Katowice. Naprawdę, proszę zapisać co maj, październik i sierpień, znowu czerwiec i jeszcze maj i lipiec znowu i wracamy do śniegu. Czy naprawdę telewizja Katowice i na niby TVP regionie i Katowicach, Katowice? A czy naprawdę telewizji Polskiego udział Katowic i naprawdę jest, a naprawdę i naprawdę polskiej już to grupy 2012 tego już w maju, od maju 2013, której naprawdę to puszczy, naprawdę Google F. Zapraszam do w scenie i starujemy, powstało się i naprawdę telewizji polskiego i naprawdę poszło do Tatarskiej Gór oraz co w maju i telewizji polskiego wracają od tego wiatru. I naprawdę zdrówki, i naprawdę na zdrówko, i naprawdę powinniśmy na cieszę życzenia po stronie www.f.com.pl i to już ja z nami dziś. Dobył Ewelina Płydo, Państwu dziękuję za relację, dziękuję bardzo. A ty poniedziałek Czosko zapraszam na imieniu prasowy i o 17 zapraszam na główne wydanie aktualności. Kłaniam się Państwa pięknie i do zobaczenia.